Cześć, to Meakel trzy, witam bardzo serdecznie w tym pierwszym odcinku z mojego przechodzenia gry Selma and the Wisp. Przed chwilą próbowałem zacząć nagrywać i już miałem mały problem, ale na razie wydaje się, że będzie ok raczej. Gra zacięła się na tym, po prostu na menu głównym, domyślnym na, na początku gry. E, tak, pierwszy odcinek z mojego przechodzenia gry Selma and the Wisp. Jest to kolejna gra, którą sobie ponownie przechodzę na kanale z części takiej serii mniejsze gry. Przechodziłem Limbo, przechodziłem Inside, przeszedłem Little Nightmares jeden, wszystkie trzy dodatki do Little Nightmares jeden. Niedawno, czyli dwudziestego szóstego września, skończyłem przechodzenie Little Nightmares dwa. No i teraz, jeśli wszystko wyjdzie, to najprawdopodobniej siedemnastego października ten film się pojawi i właśnie rozpoczęcie mojego przechodzenia gry Selma and the Wisp. Eee, przechodziłem tę grę na kanale trzy razy, raz w formie filmów pod, na koniec dwa tysiące siedemnastego roku i wydaje mi się, że już przeszedłem nawet na dwa tysiące osiemnasty i to było chyba w pięciu filmach, w pięciu odcinkach, potem w dwóch live streamach jako jedno przechodzenie w dwa tysiące dziewiętnastym roku i już jeden live stream w pełni jako jedno przejście w dwa tysiące dwudziestym roku i to było ostatni raz, kiedy w ogóle ruszałem tę grę. To było niby ósmego września dwa tysiące dwudziestego roku, czyli lekko, czyli ponad trzy lata temu, więc e, no, nie, trochę się nie dziwię. Selma and the Wisp to jest chyba najdziwniejsza ze wszystkich gier, które przechodziłem na kanale z, że tak to powiem, tego typu gier, tak w cudzysłowie. E, nie wiem, ile z tego wyjdzie części. Odcinki planuję między piętnaście a dwadzieścia minut pojedyncze części. Powinny się pojawiać codziennie po sobie, ale jeśli wyjdzie z tego no kilka, no zobaczymy, ale powinny się pojawiać pojedynczo po sobie, czyli jak dzisiaj siedemnastego jest pierwszy, jutro drugi, pojutrze trzeci odcinek, trzecia część. Zaczynajmy. E, gram na kontrolerze, a przynajmniej jeśli z kontrolerem w ogóle się uda i wszystko będzie ok i będzie działało prawidłowo, więc zobaczymy, jak to będzie. Nie wiem, na tę chwilę wszystkie chyba... Oj, czy wszystkie? Limbo Inside chyba nie przechodziłem na kontrolerze, dopiero z Little Nightmare zacząłem. Nie jestem pewny, już nie pamiętam. No i teraz gra... Tak, tak jak przed chwilą właśnie powiedziałem, ta gra się wydaje dla mnie najdziwniejsza ze wszystkich z... No, jak to już powiedziałem przed chwilą, tego rodzaju. Czyli mamy tutaj Selmę. Nie mam absolutnie pojęcia. Tak naprawdę to, to jest też jedna z gier, które absolutnie w ogóle nie ogarniam fabuły, jeśli mogę to tak nazwać.
Lampka pękła. Lampka z lawą. <laughs> Tylko że światełko... Wprowadzenie. Cóż za hałas, spójrz pod łóżko, łzy już lecą mi plus... Uuu, to jest trochę dziwna ręka. Znikaj, potworze. Tak, to mniej więcej pamiętam, że światełko ogólnie mówiąc do szafy. Słyszałem śmiech. A, no tak, bo my prowadzimy światłem, tym światełkiem i Selma idzie za światłem. To w sumie się nie ma co dziwić, że... A, no i światło oczywiście ma swoją ograniczoną moc, która się może ładować i... Jeny, ja przyciszyłem tę grę, ona i tak jest strasznie głośna. Nie, czekaj. Co ja muszę kliknąć? To muszę... Eee, audio... Okej. Myślę, że będzie troszeczkę lepiej. Eee, gra nie chciała zadziałać z, z pod kątem możesz skakać. Niemożliwe. W sumie w jakimś stopniu, no tak, w sumie ta gra jest taka strasznie poli, e, mało poligonów, low poly raczej chciałem <laughs> powiedzieć. Wszystko na, wszystkie modele są spo-, nieważne. Możesz się wspinać. No to się nie ma co dziwić, że tylko trzeba z tym skokiem uważać i być konkretnym, bo możesz się wspinać pewnie. Te. Wow, wow, wow. Ja naprawdę zapomniałem, jak strasznie dziwna była ta gra. Ale to nie oznacza, że jej kompletnie nie lubię. Możesz wybuchać X-em? Czekaj, czekaj. Ale była też chyba opcja, że mogę jakby rozkazać jej zostać w miejscu.
Kurde, <laughs> nie mogę tego ogarnąć. No, chodź, dobrze, chodź, czemu? Zostaw to, jeny. <laughs> Dobra, zadziałało. Uff, tu jesteś bezpieczny. Dzięki. Nie, nadal ta gra, ta, nadal ta muzyka moim zdaniem jest zdecydowanie za głośna. W ogóle też nie ogarnąłem jednej rzeczy. Wiecie, że w tej grze jest coś takiego jak e, poziom trudności? W sumie czułość mogę trochę zmniejszyć, ale jest coś takiego jak poziom trudności. Możemy się naładować do końca, możemy iść dalej. Powiem wam szczerze, naprawdę mam... <laughs> Nie pamiętałem, czego się mogę... Tutaj zostaje, tutaj Selma zostaje. Okej, czyli X-em wybucham, kółkiem... Okej. Bo jeśli by za szybko albo za... To może ją zranić, chyba zabić. Okej. Na razie myślę, że idzie nieźle. A tak, możemy znajdować... Weź to. Teraz mi to dało do myślenia, że... Nie pamiętam, <laughs> czy przypadkiem to nie jest polska gra. Nie mam absolutnie pojęcia o studiu. O, fajne. Ładnie kolorki jakieś inne. Nie pamiętam też, ile w ogóle z rozdziałów. Jeśli tak to mogę... O. <laughs> Rozdział pierwszy, dobra, czyli teraz mieliśmy... Toucan Studio, no to właśnie. Try not to die. Selma and the Wisp.
I don't like spiders. Ja w sumie już się nie boję pająków, tak jak powiedzmy kiedyś się bałem. Wczoraj tak się złożyło. O! Uff! <laughs> Fajnie wiedzieć. No, to, to jest, to jest poniekąd... Czy ona właśnie umarła? Nie, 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 nie. Nic się nie stało. Nie, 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 to chciałem kliknąć. Fajny jest ten znaczek. Czy światełko nie jest w stanie jakby zostać zgniecione? Dobrze wiedzieć. Dobra, hardcore parkour. Idziemy. Die. Eee, nie, wiesz co, chyba, chyba nie. Chyba, chyba nie. Chyba chętnie nie. Czekaj, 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 czekaj. A! <laughs> Czyli to jest mały błąd. Znaleźliśmy buga sobie. Eee, spoko. Nie wiem. O, okej, czyli da radę normalnie to przeskoczyć. Tak po prostu wyszło, że tak to powiem. Tak po... Selma. O, mamy... Nie mam pojęcia, co to jest. Jest strzałeczka. O! <laughs> Eee, co się to... <laughs> Czy jestem naprawdę złą osobą, że się z tego śmieję? Ale... A, to były deski, żeby zarobić. Okej.
Nie możesz grać, jak jest martwa. Eee, <laughs> naprawdę? Czekaj, czekaj, czekaj. Dawaj sprint! Okej. Eee, strzeż się nieznanego, bój się bestii, uciekaj z tego lasu, jak zdołasz. Over the garden wall. Słuchaj, Bambi, Jelonek. A, to tyle. Spoko. Może to był po prostu patronus Harry'ego. Sobie przechodził. A, to jest koniec. Spoko, jeny. Albo idzie mi lepiej niż myślałem. Chociaż z tego, co mi się wydaje, każdy rozdział po kolei jest trochę dłuższy, a jeśli nie dłuższy, to trudniejszy po prostu. I to by było na tyle. Myślę, że to jest niezłe podsumowanie. Eee, eee, no dobra, to jeśli masz... Wow! Powiem wam szczerze, nie wiem, ile ten film już trwa, bo zajęło mi to... Jeśli mnie cofnie, to... O, jeśli to by mnie cofnęło, ja to robiłem chyba z dziesięć razy. I absolutna większość przypadków to była sytuacja, że po prostu skoczyła w kosmos i zginęła. Co jest nie tak z tą grą? Wiecie, naprawdę zaczynam się zastanawiać, że to, to już naprawdę nie jest ze mną jakiś problem. O! O! Chodź, idziemy. Nie! Serce, serce, serce wysiada. Jesteśmy, siema.
<laughs> Kiedy wyszła ta gra? O. O! Siema. <laughs> Czekaj. Zbiorę sobie te kulki. Ciekawe, czy jest osiągnięcie za... Eee... Eee, spokój ma być, tak? Powiedziałem spokój. Nice, you fed a mole. Mole friends, czyli... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tak? Shit, się wszystko trzęsie. Już się boję, żeby ona nie skoczyła tutaj zaraz w kosmos. Okej, mamy punkty. Uuu, uuu, już nie, nie powiem, troszeczkę się bałem, że, że ją trafi. Aj! Nie, nie wiedziałem, że uderzy dwa razy. Tak, wiem, światełko... Serio? <laughs> Światełko traci znacznie szybciej energię, kiedy jest... Ha! Okej. No, dobra. Okej. No to git. Eee... Wiecie co? Niech to będzie na tyle, jeśli chodzi o ten e, pierwszy odcinek, pierwszą część z mojego przechodzenia tej gry. Na razie z tego co widzę, to myślę, że będzie rzeźnia. E, naprawdę szczerze zastanawiam się nad tym, czy nie przejść na klawiaturę i myszkę, przynajmniej dla tej gry, ze względu na to, że po prostu myszką myślę, że będzie mi zarówno trochę łatwiej kierować, będzie... Jakby nie ma w tej grze na tyle sterowania, żebym musiał to robić yy, kontrolerem. Myślę, że do Never Alone wrócę do kontrolera, na obie gry Far nie jestem pewny, ale potem na My Memory of Us może znowu zobaczymy. Na tę chwilę nie ma to znaczenia, tak czy tak, dzięki za oglądanie tego pierwszego odcinka w mojej pierwszej części z przechodzenia tej <laughs> ciekawej, dziwnej, to jest zdecydowanie dobre, dziwnej, specyficznej gry Selma and the Wisp. Mam nadzieję, że było ok. No i tak jak wspominałem, po kolei na przestrzeni dni będą kolejne odcinki i tyle. Dzięki za oglądanie, życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć!